Dość chłodno i wietrznie dzisiaj, ale szkoda w domu siedzieć. A jaszczurka też trzeba wyprowadzić na spacer. Także zaczynamy. dwudziestego siódmego lutego dwudziestego trzeciego roku. Nowohuckie krzaczory, a dokładnie krzaczory przy zalewie w Zesławicach, a w nich dość dziwny mały grzybek, póki co bez polskiej nazwy. Przepraszam, jeśli źle go mówię, ale nie znam się <laughs> dokładnie na tym. A nazywa się ten grzybek Diatrype bullata. Także Diatrype bullata, taki jak widzicie, to płaski, poduszeczkowaty grzybek. Ja to nazywam pryszcze na suchej wierzbowej gałązce. Są one koloru ciemnobrązowego, prawie czarnego, z jeszcze mniejszymi brodawkami. Diatrype bullata to nowy grzybek, trzysta dwudziesty drugi gatunek na nowohuckiej liście grzybów. A dzisiejszego bohatera najczęściej można spotkać na drewnie drzew liściastych, takich jak topola, olsza i właśnie wspomniana na samym początku wierzba. Także warto czasem się schylić i ubrudzić, bo można znaleźć coś całkiem fajnego, a, a, i, a i rzadkiego, nowego w Nowej Hucie. Także to już byłoby na tyle i do usłyszenia w następnym materiale. Cześć!